Witam serdecznie, z tej strony Szametu z blogu My V P N World. Pokażę Wam dzisiaj, jak grać Ghost Recon Advanced Warfighter. Em, jak widzicie tutaj w lewym dolnym rogu ekranu gram na najnowszej wersji jeden trzydzieści pięć. Na najnowszym patchu, przepraszam, jeden trzydzieści pięć. Em, na podstawowej wersji miałem bardzo wiele problemów z utworzeniem i wyszukiwaniem, e, istniejących serwerów sieci LAN. Problem zniknął prawie natychmiastowo po zainstalowaniu najnowszego dostępnego patcha, więc naprawdę polecam zainstalowanie wersji jeden trzydzieści pięć. E, naturalnie link do patcha podam w filmie, pod filmem w opisie. Wielu z Was prosiło, bym wszystko dawał na chomikuj kropka p l. Tak też będzie. Większość zadecydowała, jeśli tym razem większość wybierze inny serwis albo inną stronę. Jeśli ktoś ma inną stronę, proszę mi dać znać. Także jak już mówiłem, najnowsza wersja jeden trzydzieści pięć. I zaczynamy. E, jestem w sieci Comodo. Jak zwykle można powiedzieć. Nazwę sieci Comodo także podam później. Em, co jeszcze? Naturalnie, zgodnie z moimi poradnikami, połączenie Comodo musi być na samej górze w połączeniach sieciowych, bez względu na rodzaj Windows, jaki używamy. I to chyba najważniejsze. Naturalnie firewall są wyłączone na czas grania, żeby nie robić sobie problemów. Em, zaczniemy. Ja teraz utworzę serwer i dołączę się na drugim komputerze. Mam akurat pożyczoną drugą kopię gry od znajomego na czas grania, więc, em, zobaczymy, jak to wygląda. Wybieramy multiplayer i wybieramy zakładkę local. Tutaj w tym momencie, kiedy serwer będzie uruchomiony, pojawi nam się lista serwerów. Pojawi nam się serwer, który będziemy mogli dołączyć. W tym momencie jednak ja utworzę serwer. Em, wybierzemy sobie... Em, niech będzie w takim razie... Niech będzie domyślne ustawienia. W tym momencie, jak już pamiętacie poprzednie okno, jeszcze nie widać serwera. Serwera jeszcze nie widać. <laughs> Nie będę wam ciągle teraz mówił, serwera jeszcze nie widać. Serwer pokazuje się na liście serwerów sieci lokalnej w momencie, kiedy ten tylko się włączy. Naturalnie mogliśmy sobie wybrać różne możli-, e, różne opcje, kiedy będzie gra już możliwa. Czyli na przykład jeśli jedna z osób będzie ustawiona do drużyny, możemy w tym momencie grać. Ja jednak poczekam, aż będzie, aż się serwer włączy, co mu trochę zajmuje, jak widać, nie wiedzieć dlaczego. No szybciej gra, nie mamy czasu. Serwer właśnie się włącza i zaraz powinien być też na liście serwerów sieci prywatnej, sieci LAN. Jest. Jest w tym momencie, właśnie się pojawił, więc zaraz, zaraz się połączę. Wybierzemy sobie U S.
Wybierzemy sobie jeszcze inwentory. Co my tu mamy? Sniper, L M G, Combat, Silencer, Done. I w tym momencie możemy się połączyć. Już wybieram sobie serwer. Łączymy się z serwerem. Zaraz powinien być, jak już widzicie, właśnie się połączył drugi komputer, tylko jeszcze czekam, aż drugi komputer się łaskawie włączy, co mu jednak trochę zajmuje. Celem tej mapy jest zdobycie wszystkich stref albo utrzymanie jej przez dłuższy okres czasu. Bla, bla, bla. Dobra, poczekamy, aż się włączy. Jest, napiszemy sobie coś. Test message. Jak widzicie, wszystko działa. I w tym momencie możemy już... Tak, muszą być dwoje graczy, musi być połączonych. Musi kliknąć, że są gotowi. I za chwilę będziemy grać. Wow! Matko jedyna. Co to jest? Co ja mam z tym zrobić? Nie mam innej broni? Ale mi klatki poleciały w dół. trzydzieści klatek i to jest maksimum, co wyciągniesz? No ja cię proszę. Hmm. To pobiegnę w takim razie trochę. Nie za bardzo mu się śpieszy biegnąć. Ale postaram się znaleźć na szybkiego drugi komputer. Zastrzelić go znienacka, jak to snajperzy robią. I później wam pokazać, bo jeśli wszystko na to wskazuje, to ja jestem teraz w drugiej stronie. Ok, ale straszne klatki poleciały, matko jedyna. Będzie gdzieś tutaj u góry. Okej, super, gdzieś koło samochodu. Musi być fajnie. Hello. Say hello. I bach. I zabity. Dziękuję. Dobra. Hmm, czyli w takim razie wiemy, o co chodzi. Możemy wtedy wyjść. I za chwilę będziemy... Tak, chcę wyjść.
I za chwilę będziemy teraz dołączać się do istniejącej gry. Poczekamy, aż gra się włączy. OK. Wybieramy multiplayer, create lan server. Pamiętajcie, żeby wybrać create lan server. Ehm, tak, niech będzie. I teraz jak zwykle wybieramy multiplayer. Poczekamy, aż się serwer włączy. Jednak chyba dłużej zajmuje na tym drugim komputerze włączenie serwera jak na tym. Serwer się uruchomił. I czekamy. Jest. I jak widzicie, właśnie pojawił się nam serwer. Shantytown. Czemu mi taki ping skacze? Poprzednio miałem tylko piętnaście. Hmm. No nieważne. No jak widzicie, możemy już połączyć się z serwerem. A dołączymy się. E, poczekamy, aż się drugi komputer włączy. Aż poczekamy, aż się drugi komputer włączy. E, tak jak mówiłem, najnowszy patch jeden trzydzieści pięć. Chyba że ktoś jest uparty i lubi się bawić standardową wersją. Bardzo proszę. Summa summarum, właśnie się połączyłem, tylko czekam, aż się komputer tutaj połączy. Summa summarum, zobaczymy, czy mogę coś mi się wyświetli. To jest... Tak, jak widzicie, no i oczywiście połączymy się. Niech będzie. Też będę Meksykaninem. Będzie nas dwóch Meksykanów. No ale już jestem gotowy. To musi być U S jednak. Dobra, nieważne. Będę w takim razie jeden na jednego, jak zwykle znowu. Ehm, najnowszy patch. Mhm, czyli każdy ma tą samą broń. Dobra, nie chcę mi się szczerze <laughs> powiedziawszy zmieniać teraz broni. Najnowszy patch jeden trzydzieści pięć. Program do grania zależny tylko i wyłącznie od Was. Rozłączymy się z serwerem już. Program do grania zależny tylko i wyłącznie od Was. Jaki chcecie program, taki proszę używać. Nie ma większego znaczenia. Jak mówiłem, ja używam Comodo i takiego programu używam. Jeśli chcecie, możecie grać hamachi, jeśli chcecie, możecie grać poprzez użycie jakiegokolwiek innego programu. To chyba wszystko, mam nadzieję. Jak powiedziałem, patch podam, link do patcha podam, żebyście mieli problemu. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, proszę pisać. Chcecie zagrać, dajcie znać. To chyba tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Do następnego razu, cześć.